Sporządzenie i wydrukowanie umowy o pracę. Aby wydrukować umowę o pracę, wybieramy opcję umowy o pracę, następnie wybieramy opcję Dodaj i teraz będziemy wprowadzali informacje o pracowniku i jego zatrudnieniu. Wybieramy pracownika, w naszym przypadku jest to Marek Wrona. Nadajemy numer, w naszym przypadku jest to pierwsza umowa o pracę w roku dwa tysiące trzynastym. Jest to umowa na czas nieokreślony i data rozpoczęcia pracy w tym wypadku była drugiego stycznia, czyli mamy zero drugi zero pierwszy dwa tysiące trzynasty. Daty końcowej nie ustawiamy, ponieważ umowa będzie zawarta na czas nieokreślony. Nasz pracownik wy-, zatrudniony jest w pełnym wymiarze czasu pracy, czyli jego etat wynosi jeden na jeden. Przechodzimy na składniki. Tutaj w składnikach płacowych musimy dodać składnik płacowy. U nas pracownik zatrudniony jest na zasadzie pensji miesięcznej, czyli będziemy ustawiali mu podstawę miesięczną. Wybieramy tą podstawę miesięczną, następnie program pyta nas, jaka będzie wartość tej podstawy. Jest to trzy tysiące złotych. Parametr jest jeden, ponieważ ma jeden etat i od drugiego stycznia. Daty końcowej nie ma, ponieważ pracownik zatrudniony jest na czas nieokreślony. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Jeżeli tą podstawę ustawiliśmy, zamykamy. Już nam się to pokazało w tym miejscu. Przechodzimy na zakładkę Inne i tutaj mamy informację, że jest to pracownik, który będzie podlegał ubezpieczeniu, czyli będzie miał płacone wszystkie składki. Będzie miał generowany raport R C A. Będziemy mu odliczali koszty uzyskania przychodu. I tutaj mamy możliwość wybrania albo nie odliczaj, odliczaj i odliczaj powiększone. W naszym przypadku mamy standardowe koszty. Będziemy mu odliczali ustawową ulgę podatkową, no i oczywiście naliczali podatek i wszystkie składki. E, przelew wypłaty na konto będzie odbywał się w całości, więc zabier-, wybieramy opcję przelewaj całość. Teraz jeszcze chcielibyśmy obejrzeć treść umowy. Pokaż treść umowy. Tą treść umowy musimy albo tutaj wprowadzić, albo możemy wybrać ze słownika. Ja wybiorę tą ze słownika. Wszystkie dane dotyczące naszego przedsiębiorstwa Regon E K D pojawiły nam się. Ja może powiększę to okno. Numer umowy mamy, zawarta drugiego stycznia pomiędzy hurtownią Meteor a Markiem Wroną. Zamieszkałem, czas nieokreślony. I teraz tutaj musimy wprowadzić stanowisko, na którym nasz pracownik będzie zatrudniony, więc wprowadzimy sobie specjalista do spraw handlowych. Zaznaczę te kropeczki, żeby zostały zastąpione.
Miejsce wykonywania pracy automatycznie zostało wpisane. Wymiar czasu pracy prowadzimy pełny. Składnik wynagrodzenia jest to podstawa miesięczna trzy tysiące złotych. Innych warunków nie ustalano. Dniem rozpoczęcia pracy jest drugiego stycznia. Tutaj nastąpią podpisy. Zamykamy, zatwierdzając przyciskiem OK i zatwierdzamy również tę umowę o pracę przyciskiem OK. Jeżeli chcemy ją wydrukować, wybieramy opcję drukuj, umowę o pracę, możemy zrobić jej podgląd. Wygląda w sposób podobny jak przed chwilą widzieliśmy. Zamykamy i oczywiście możemy zrobić eksport tej umowy do pliku, po to, żeby później wysłać jako efekt rozwiązania zadania. I anulujemy. Umowa jest sporządzona.